Na Prawobrzeżu szykuje się rewolucja w funkcjonowaniu filii Miejskiej Biblioteki Publicznej. Pojawił się pomysł, aby zlikwidować trzy małe osiedlowe placówki, a w ich miejsce stworzyć jedną, która mieściłaby się przy ulicy Struga, zajmowałaby powierzchnię około 1200 m2, dysponowałaby obszernym księgozbiorem i miała nowoczesny, multimedialny charakter. Radni dyskutowali o tym na Komisji Kultury, ale zdania są podzielone.
We współczesnym świecie biblioteka musi mieć po pierwsze odpowiednią ilość metrów kwadratowych, żeby gromadzić zbiory, po drugie musi być nowoczesna, po trzecie musi być multimedialna. Te lokalizacje tych bibliotek, które w tej chwili są na Prawobrzeżu, niestety tej szansy nie dają. To są małe pomieszczenia, często z jednoosobową obsługą, czyli chorują razem z panią, czyli są zamykane, kiedy pani ma zwolnienie lekarskie i tak naprawdę nie dają żadnej szansy rozwoju.
Rzeczywiście nowa i nowoczesna placówka byłaby dla mieszkańców Prawobrzeża dużym udogodnieniem, ale pojawia się pytanie, czy trzeba w tym celu likwidować małe filie, które mieszczą się na osiedlach i wbrew pozorom są często odwiedzane przez czytelników. Szczególnie ta część planu reorganizacji budzi wątpliwości.
Dobrym pomysłem jest, że prezydent chce stworzyć taką bibliotekę z prawdziwego zdarzenia, taką bardziej multimedialną na ulicy Struga, w dobrej lokalizacji, bo to jest szansa, że więcej czytelników z tej czytelni po prostu nie biblioteki będzie korzystało. Jednak jestem przeciwnikiem, aby likwidować te małe osiedlowe biblioteki, no bo to jednak dla osób starszych jest to duży problem w przemieszczaniu się między tak naprawdę dzielnicami w tym przypadku.
Radni zwracają uwagę, że z planowanych do likwidacji filii bibliotek korzystają głównie osoby starsze, dla których kłopotliwe byłoby zarówno korzystanie z samej nowoczesnej biblioteki, jak i dojazd do niej. Radna Stefania Biernat podziela pogląd Dawida Krystka i zauważa, że wbrew pozorom utworzenie nowej placówki zamiast pobudzić życie kulturalne i czytelnicze, może je osłabić.
Ja patrzę na te wszystkie osiedla, na te wszystkie na Prawobrzeżu. Tam dojazd jest bardzo trudny i na osiedlu powinna być filia biblioteki. Tak jak powinna być filia jakiegoś miejskiego ośrodka kultury, bo tam się spotykają ludzie starsi, tam wychodzą. Tak jak w Dąbiu czy gdzieś indziej są emeryci, spotykają się renciści, tak samo i te powinny być biblioteki. Także popieram, ale nie w całości.
Za wynajem prywatnej przestrzeni miasto będzie płacić po 26 tysięcy złotych miesięcznie, a kolejne 450 tysięcy dołoży do remontu. Aby umożliwić utworzenie nowej placówki, zlikwidowane mają być te przy ulicy Rydla i Nałkowskiej. Na wniosek Rady Osiedla udało się póki co ocalić filię przy ulicy Seledynowej.